Cześć ludziki! Wielokrotnie pojawiała się prośba od Was, żebym zrobiła Cheap Art Supply Challenge, czyli wyzwanie z tanimi przyborami rysowniczymi. Tak myślę, że można to przetłumaczyć na polski. Więc proszę bardzo, w dzisiejszym odcinku mam za zadanie Wam pokazać, że wcale niepotrzebny nam jest super drogi sprzęt do rysowania, bo nawet za pomocą, za pomocą tych tanich da się zrobić naprawdę fajny rysunek. Eee, tak, i właśnie takich słów dzisiaj ode mnie nie usłyszycie. Nawet nie wiecie, jak, jak dużo razy próbowałam narysować fajny rysunek. Mówi się, że złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy. Więc następnym razem, jak zobaczycie baletnicę, to zawincie ją w kaftan bezpieczeństwa i każcie jej tańczyć! Bo właśnie to usiłowałam tutaj zrobić przez ostatnie dwa tygodnie. Problem z tanimi produktami jest taki, że mają bardzo małą ilość kolorów i wszystkie te kolory są mocne. Dlatego po prostu lepiej sobie kupcie jakieś dobre akcesoria, nie musi ich być dużo. Dobry cienkopis, dobry ołówek, miękki i wasze problemy chociaż troszeczkę zostaną rozwiane, rozwiązane. No ale słuchajcie, jeżeli już uparliście się, że faktycznie chcecie coś tak tymi tanimi przyborami pokolorować, narysować, to myślę, że bardzo przydatny będzie paleton. Macie linka w opisie do strony, z której korzystam. Wcześniej robiłam to intuicyjnie, ale odkąd mam tą stronę, to moje życie jest znacznie prostsze. I ta strona pokazuje Wam, jakie kolory pasują do siebie. Macie tam zazwyczaj zestaw czterech różnych kolorów. Możecie sobie je zmieniać właśnie i zobaczyć, co będzie dobrze razem wyglądało. Rysowanie z tak ograniczoną paletą barw jest bardzo trudne, ponieważ trzeba być bardzo świadomym tego, co się robi i wszelaki eksperyment może po prostu poskutkować nieudanym rysunkiem, który trzeba wyrzucić. I są to niepotrzebne nerwy. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że jakoś tam rozwiałam Wasze wątpliwości w stosunku do tego, jakich akcesoriów używać do rysowania. Um, no i dziękuję za Waszą uwagę. Oto rysunki, o które prosiłam w poprzednim odcinku. Bardzo Wam dziękuję, jak zwykle wysłaliście mnóstwo prac. Jak zwykle niestety nie wszystkie zmieściły się w odcinku, ale naprawdę pamiętajcie, że dla mnie to o wiele, wiele znaczy i każdy rysunek oglądam. Naprawdę doceniam, doceniam Wasze staranie. Pamiętajcie o tym i kocham Was naprawdę bardzo, bardzo mocno. Okej, wyzwanie. Używając takich kolorów, proszę, żebyście narysowali mi ładny rysunek. Ma wyjść coś fajnego z tego. I ciekawa jestem, czy komukolwiek się uda, bo ja nie dałam rady. Okej, to by było na tyle. Pa, pa!